Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie mojego zbiornika roślinnego sto dwanaście litrów. Przypominam, na zwykłym jałowym podłożu, żwirek kwarcowy, do tego oczywiście filtracja podżwirowa, filtracja na kubełkach zewnętrznych. Na razie bez ogrzewania, do sterowania C O dwa używam kontrolera P H, oczywiście C O dwa z butli, nawozy vimi All in One, mineralizator wody R O też vimi, oświetlenie oczywiście Aquael L E D Slim Plant, dwie sztuki, łącznie jakieś sześćdziesiąt cztery waty z tego co pamiętam, bo każda ma po trzydzieści dwa, to są, to jest wersja osiemdziesiąt centymetrów, plant, czyli dla, dla roślin, dodatkowo są diody czerwone i niebieskie. Ale dlaczego taki opis ogólny akwarium? Dlatego, że ostatnio albo mi się wydaje, albo ktoś zapytał odnośnie filtra podżwirowego i dlaczego ja coś takiego zastosowałem. A więc no, według mnie odpowiedź jest bardzo prosta. Mamy osiemdziesiąt na trzydzieści pięć taką powierzchnię dna yy, akwarium. I można powiedzieć, że jest to powierzchnia filtracyjna naprawdę sporego kubełka. Dlatego czemu nie wykorzystać podłoża, które, do którego tylko i wyłącznie wsadzamy albo aż wsadzamy roślinki, które trzyma nasze roślinki przy dnie, nie pozwala im pływać, ładnie się, y, pozwala rozrastać, zawiera w sobie w moim przypadku tylko bakterie tlenowe, ponieważ jeżeli chodzi o beztlenowe, czyli o jakieś tam mm, zjawisko denitryfikacji, na pewno nie zachodzi z tego względu, że woda przepływająca przez y, żwir, która jest zaciągana przez podło-, y, filtr podżwirowy, cały czas natlenia to podłoże, więc nie sądzę, żeby się gdzieś tworzyły jakieś strefy beztlenowe, gdzie mogłaby powstać, y, powstać właśnie zjawisko denitryfi-, denitryfikacji. Y, a wracając do tematu, dlaczego zdecydowałem się właśnie na taki, y, takie rozwiązanie, z tego względu, że chciałem mieć bardzo dużą filtrację w moim zbiorniku, mimo tego, że używam, y, kubełka Unimax dwieście pięćdziesiąt, który ma dosyć dużą, y, powierzchnię na, y, czy tam za miejsce na to, aby umieścić złoża filtracyjne.
Do tego y, podpinałem wcześniej y, Mini Kani osiemdziesiąt, który też robił jako dodatkowy filtr. W tym momencie pracuje jako filtr podżwirowy i mimo tego, że woda, która przepływa przez y, żwirek kwarcowy, później przez y, lawę, która tam jest pod tym żwirkiem, no oczywiście rurką dostaje się do właśnie kubełka Mini Kani, który też jest wypełniony, z tego co pamiętam, watą filtracyjną, gąbkami, jakąś tam niewielką ilością ceramiki sery, z tego co pamiętam. I do tego jest jeszcze Matrix, niewielka ilość. Taką, to co mi zostało, żeby nie upychać w Unimaxie, to jeszcze zostawiłem sobie, żeby troszeczkę tam mimo wszystko do tego filtra dorzucić. I dzięki temu mogę śmiało powiedzieć, że przykładowo te około tam, nie pamiętam dokładnie, ale tysiąca litrów przepływu Unimaxa i sześćset litrów przepływu Minikani osiemdziesiąt i ilość złóż, jakie tam się znajdują, powiększyłem o powierzchnię całego dna zbiornika. Czytałem dużo artykułów na temat właśnie filtracji podżwirowej. Jedni twierdzą, że jest ona mm, w takich zbiornikach niepotrzebna, w roślinnych się nie stosuje. Jak widzicie, w moim przypadku zastosowałem ją w akwarium roślinnym i no jak na załączonym obrazku, niczego mojemu zbiornikowi nie brakuje. Rośliny rozwijają się bardzo dobrze. Jest naprawdę duża biologia w tym zbiorniku. Podejrzewam, tylko podejrzewam, nie chcę tutaj, nie wiem, bić głową w mur i za, nie wiem, zarzekać się, że tak jest na pewno, ale podejrzewam, że gdybym miał teraz awarię hmm, filtra któregokolwiek, czy powiedzmy e, musiałbym z jakiegoś powodu je odłączyć i zrestartować je, czyli wyczyścić do zera, czy wymienić w ogóle wkłady filtracyjne, cokolwiek by się z nimi stało, to daję sobie, no powiedzmy tak, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ilość tych, tego złoża filtrującego, która jest w podłożu, spokojnie by wystarczyła na to, aby w przyzwoitych warunkach utrzymać to akwarium i nie bać się, że wyjdzie jakaś tutaj katastrofa. Nawet gdyby, powiedzmy, zdarzył się jakiś, jakiś nieoczekiwany yy, powiedzmy, nie wiem, no coś trafiłoby obydwa nawet filtry kubełkowe, to w każdej chwili mogę do filtra podżwirowego odłączyć go od filtra kubełkowego, założyć jakąkolwiek głowicę i w dalszym ciągu mam jakąś tą filtrację. Złoża filtracyjne w postaci laby są pod żwirem. Wydaje mi się też, że w pewnym stopniu, ale tylko w pewnym stopniu, te najdrobniejsze zanieczyszczenia, które przedostaną się mimo wszystko przez żwir do podłoża, są wyciągane razem z prądem wody i trafiają do kubełka, gdzie po prostu no, są, czy osiadają na mediach filtracyjnych, na pewno w postaci waty filtracyjnej, którą mam w kubełku. I analogicznie do akwarium trafia już super czyściusieńka woda. Druga sprawa dotyczyła em, tego dyfuzora narurowego. Jeżeli znajdę gdzieś, no bo miałem trzy akurat, może jeżeli go znajdę gdzieś w moich szpargałach, to pokażę dokładnie, jak to jest zrobione. A teraz tak na szybkości mogę wytłumaczyć, jak ja to zrobiłem. Jest to bardzo proste. Po prostu nie usuwam tego zaworka do odpowietrzania, ponieważ w wielu przypadkach ratuje mi życie, nie zapowietrza filtrów, a druga sprawa, pozwala zaciągnąć tą wodę, która no, musi mimo wszystko przez niego przelecieć. No i zawsze jakaś tam część tego powietrza zostanie i spokojnie, gdy ten filtr narurowy się zapełnia, można właśnie przycisnąć i te powietrze, które jest dla nas niepotrzebne i które przeszkadza naszym filtrom w odpowiedniej pracy, po prostu można wypuścić w ten sposób. Więc tego zaworka do odpowietrzania nie ruszam. Kupujemy taki filtr narurowy. Jest mm, uchwyt do niego. W moim przypadku był niebieski albo biały, w zależności jaki tam, jakiej firmy kupicie. I jego, ten uchwyt za pomocą czterech śrubek, przepraszam, wkrętów mocujemy do korpusu. Ja darowałem sobie jedną, jednego wkręta i w tym miejscu, gdzie e, jest ta dziurka taka przystosowana do wkręcenia tego wkręta, wziąłem wiert-, wkrętarkę i wywierciłem w tym miejscu otwór na początku o średnicy pięciu milimetrów, wiertło piątka, F I pięć.
I próbowałem przepychać wężyk. Czasami się to udaje. Broń Boże, nie podgrzewajcie tej rurki, bo ona się Wam naciągnie jak guma i nie przepchacie. Jest to uciążliwe, jest to ciężkie. Zawsze można się posiłkować, no sorry, może to kogoś odrażać, ale własną śliną, bo nie proponuję, aby używać wody z płynem, bo to może troszeczkę źle się skończyć. W każdym razie troszeczkę śliny i próbować przepychać. Oczywiście wężyki są różne, więc jeżeli będzie naprawdę problem z tym przepchaniem, to można wywiercić y, otwór, czy go y, rozwiercić jeszcze wiertłem F I pięć przecinek pięć, czyli pięć i pół milimetra, z tego względu, że niektóre teoretycznie wężyk ma sześć milimetrów, z tego co pamiętam, I, ale ta ścianka jest różna, tak? Niektóre są takie dosyć cienkie i tanie te rurki, a te na, te na przykład przystosowane do mm, właśnie gazu C O dwa są troszeczkę, troszeczkę twardsze i czasami bywają grubsze, więc tam można po prostu zmierzyć sobie go, jaką ma średnicę i o te pół milimetra wywiercić yy, no, mniejszą dziurkę i przepchać go. I to wszystko. Ja jeszcze dodatkowo yy, do, dołożyłem tam kawałek yy, miękkiej yy, rurki, która jest taka, jak, jak stosujemy w filtrach yy, kubełkowych. I to wszystko. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś problemy z tym, to postaram się nakręcić film, ale to jest najprostszy sposób. Nie montowanie żadnych zaworków, do których przymocowujemy, e, przymocowujemy mm, właśnie wężyk. Chyba że ktoś ma możliwość wywiercenia otworu i zrobienia gwintu i nakręcenia na to jeszcze dodatkowo na silikonie, nakręcenia jakiegoś właśnie króćca czy coś, gdzie można właśnie przymocować ten wężyk, to wtedy jak najbardziej to polecam, ale w innym przypadku najprościej rurkę, tak jak robimy przy butlach robionych z, z drożdży i tak dalej, gdzie C O dwa właśnie stosujemy. Dobrze, myślę, że to chyba tyle. Nie będę zanudzał już więcej, w razie czego piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście usłyszeć. W tym tygodniu na pewno, już lada moment, bo pewnie za parę minut albo godzin, zrobię tutaj podmianę wody. Delikatny pyłek oczywiście pojawił się na szybach, ale to jest naprawdę znikomy i to jest tylko przy górnej części szyby. Poza tym nie pokażę Wam w tym tygodniu akwarium po podcince. Po, zobaczcie, jak teraz wygląda i niech w takiej, w takim właśnie obrazie zostanie Wam na najbliższy tydzień i do następnej aktualizacji. Dzięki, pozdrawiam. Jeżeli o czymś zapomniałem, to przypomnę sobie przy następnym filmiku. Pozdrawiam Was i do usłyszenia. Cześć.